Bardzo lubię sięgać po książki dla dzieci i dla młodszej młodzieży, a to z wielu powodów, bo choć są to historie na ogół utkane na bardzo ogranych już motywach, grają te same nuty, które już były wyśpiewywane i wygrywane wiele razy wcześniej, to jednak każda z tych książek cechować się może, bo nie każda oczywiście cechuje, wielką oryginalnością. Bo w książce dla dzieci czy dla młodzieży nie ma rzeczy niemożliwych, nie ma ograniczeń, które tak naprawdę wpuszczałyby nas w poczucie, że czytamy o czymś idiotycznym, absurdalnym. Tak więc czytać możemy nawet o wojnie między ludźmi a ptakami, tak jak ma to miejsce właśnie w Republice Ptaków Jessica Miller w tłumaczeniu Przemysława Hejmeja. Nowa książka z wydawnictwa Świetlik, czyli imprintu wydawnictwa Kobiecego. Książka, która cechuje się czymś, co mnie bardzo zaskoczyło, bo czego zawsze się spodziewam po literaturze dziecięcej? Ano właśnie, tego, co zdaje się być nieodzowną, nieodłączną częścią tego typu literatury. Podział na dobro i zło, bo musi być białe, musi być czarne. Jeżeli jest Harry Potter, to musi być Voldemort. Jeżeli jest Aslan, to musi być Biała Czarownica. Jeżeli jest Frodo, musi być Sauron. No dobra, z tym Władcą Pierścieni to trochę przesadziłem, cofnijmy się do Hobbita, musi być Smaug. To zdaje się być częścią, która cechuje literaturę dla młodszych dzieci. Tym bardziej jestem zaskoczony, opowiadając wam dziś o książce, która zdaje się tego podziału nie posiadać. Bo dobrze, posiada Republika Ptaków konflikt, posiada dwie strony, a nawet można byłoby rzec, że i trzy strony. Te strony ze sobą wojują, te strony się ze sobą nie zgadzają, aczkolwiek no, od dłuższego czasu już ta batalia trwa, nikt nie jest w stanie przychylić szali zwycięstwa na swoją stronę, nikt nie jest w stanie zaskoczyć na polu bitwy, wobec czego doszło do zawieszenia broni. Tyle tylko, że jest pewna moc, pewien przedmiot, który może dać tę przewagę na polu bitwy, który może zmienić losy całej wojny. Mamy konflikt i mamy bohaterów postawionych na tle tego konfliktu. Tymi bohaterami są Olga, która wraz z ojcem, macochą oraz młodszą siostrą z powodu wygnania, bo ojciec zawalił wielkie zadanie i cesarzowa zeźliła się na niego, wobec czego cała rodzina została wygnana ze stolicy na same, no można to powiedzieć, pogranicze, pod granicę Republiki Ptaków, pod granicę wroga, by tam już bez luksusów, bez jedzenia, bez bali, bez uczt, no tak naprawdę udowodnili, że są godni, by wrócić na ojczyzny łono, że są godni, by cesarzowa wybaczyła w swej łaskawości. No troszkę tutaj ironizuję, ale faktem jest, że mamy konflikt między światem ludzi, światem magii, a światem również ptaków, dosłownie ptaków, który to w tej książce nie jest jakoś szczególnie dobrze nakreślony. Nie ma tutaj jasnego wskazania, kto zawinił, kto doprowadził do wybuchu tej wojny, kto tak naprawdę jest za nią odpowiedzialny i przede wszystkim kto ma w niej rację. Nie wiadomo, która strona zachowa się gorzej. Wiadomo natomiast, że każda z tych stron, mając tę przewagę, zachowa się źle.
I to czyni tę książkę wyjątkową pod tym kątem, że zamiast podziału na biel i czerń mamy tutaj nieprzeniknioną szarość. Wszelkie odcienie szarości. I właśnie na tym tle wydaje mi się, że powstała bardzo ciekawa historia, bo historia Olgi, która nagle musiała opuścić świat pełen luksusów po to, by zamieszkać w świecie, gdzie brakuje nawet jedzenia, a herbata smakuje kurzem. Dziewczynka jednak nie jest z tego powodu jakoś szczególnie załamana, bo ona w stolicy była tak naprawdę nikim, bo wszyscy patrzyli tylko na jej utalentowaną siostrę, młodszą siostrę Mirę, która potrafiła pięknie tańczyć. No wspaniała z niej baletnica, co to ona nie potrafi. Och i ach. To jest ciekawe, bo ostatnio omawialiśmy książkę z czytaczową, która również dotyczyła konfliktu rodziciel, konfliktu między siostrami, dotyczącego właśnie tego, że jedna z siostr była utalentowana, a druga nie. I wobec czego to właśnie ta pierwsza była oczkiem w głowie rodziców i to wszyscy na nią no jednak baczyli bardziej, aniżeli na tę drugą, która jednak była taką cichą, podobną bohaterką, bo choć te historie są zupełnie od siebie inne, to Olga jest tutaj bardzo podobną bohaterką, bo ona też patrzy z zazdrością na tą swoją siostrę, która to wszystko umie, patrzy z zazdrością, jak to wszyscy ją wychwalają, ale ta jej zazdrość zostaje wystawiona na próbę w momencie, kiedy ta siostra zostaje porwana.
I Olga jest szarą myszką.
I w tym momencie dochodzimy właśnie do najbardziej znamienitego pokazania, jak szary jest ten świat przedstawiony. Bo ani ojciec, ani macocha, ani nikt nie wyruszają na pomoc temu dziecku, bo najpierw trzeba załatwić to politycznie. Bo jeżeli przekroczą granicę, to będzie wojna. Będzie wojna z Republiką Ptaków. Wobec czego najpierw polityka, najpierw zgody, jakieś kombinowania, pozorne działania, udawanie, że coś robimy, byleby nikt nie powiedział, że nic nie robimy. I tylko Olga jest tutaj bohaterką, która stwierdza, że chrzanić to wszystko, chrzanić te ograniczenia, ona się zrywa ze smyczy, ona biegnie na pomoc siostrze. Wie, że jest słaba, wie, że nic nie umie, aczkolwiek ma pewien talent, talent związany z mapami, talent poniekąd magiczny, który zamierza wykorzystać. Talent magiczny, który w tym świecie jest bardzo mocno piętnowany i za który no, można zostać wydalonym jeszcze dalej, aniżeli na zwykłe pogranicze. W każdym razie to jest piękne, że mamy tak naprawdę przedstawiony konflikt, który cały czas gdzieś tam trwa w tle, ale ten konflikt blednie w obliczu siostrzanej miłości, bo nie liczy się komu co muszę obiecać, komu co muszę dać, nie liczy się, czy komuś zaszkodzę, czy pomogę. Moim celem nadrzędnym jest pomóc siostrze, moim celem jest uratowanie tej siostry, wydarcie jej ze szponów wroga mojego kraju. Właśnie, co się tyczy mojego kraju, to tutaj też taka ciekawostka. Kraj, w którym toczy się akcja, jest dość łatwo wskazać, bo można byłoby powiedzieć z dużą dozą pewności, że jest to Rosja. Alternatywna wizja Rosji z pierwszej połowy dwudziestego wieku, bo mamy, mają bohaterowie rosyjskie imiona, mamy odniesienia do folkloru rosyjskiego, jak i do mitologii słowiańskiej. Z drugiej strony padają tutaj również określenia mm, Żywcem wyjęte oczywiście z naszego świata, czyli odniesienia do Rudolfa Valentino, czy też odniesienie do Francji. Wobec czego jasno widać, że ten świat to nie jest świat fantastyczny, to nie jest świat wykreowany specjalnie na potrzeby tej książki, ale jest jakaś tam forma alternatywnej wizji świata, który znamy, co ma swoje dobre i złe strony. Ja akurat w przypadku tej książki bardziej skłaniałbym się do tego, żeby jednak stworzyć świat od zera. Tym bardziej, że ten świat no, nie został przez autorkę jakoś szczególnie rozrysowany, co postrzegam z jednej strony jako wadę, a z drugiej strony zastanawiam się, czy wyraźniejsze rozrysowanie tego świata nie doprowadziłoby do zanegowania jej największej wartości, czyli właśnie odejścia od tego podziału na dobro i zło, bo dobrem w tej książce jest pomoc bliskiej osobie, a złem każde postępowanie, które do tej pomocy nie prowadzi, każde gdzieś tam uchylanie się przed tym obowiązkiem. Przyznam wam szczerze, że Republika Ptaków zaskoczyła mnie, bo to jest książka pełna akcji, pełna dynamiki, gdzieś tam pełna mroku, ale też skręcająca w niektórych momentach w zupełnie inne ścieżki, gdzie nagle z krainy mrocznej, z krainy mroźnej trafiamy do no, sielankowej wersji Hogwartu i to też czasami odbijało się troszeczkę w głowie podczas lektury, natomiast jeżeli chodzi o całokształt, bardzo mi się podobały te zmagania bohaterki, która przede wszystkim musiała odkryć sama w sobie, że nie jest beztalenciem, za jakie, za jakie wszyscy ją uważają, że ma w sobie talent, o którego istnieniu sama jeszcze nie wie. To było najpiękniejsze dla mnie w tej historii, najpiękniejsze też to, że dzięki brakowi podziału na dobro i zło do samego końca nie mogłem się tak naprawdę spodziewać, jak ta historia się zakończy, w którym kierunku pójdzie, ale też rzucająca przez to pewien cień na całość, bo skoro nie wiemy, kto jest zły, no to ta ostateczna walka też nie niesie ze sobą takiej dawki spektakularności. Pytanie, czy musiała? Nie wiem. Mamy wiele różnych sprzecznych myśli, jeżeli chodzi o Republikę Ptaków. Zdecydowanie podoba mi się ta książka, ale z drugiej strony widzę tu pewne niedociągnięcia, które można było wyprostować, gdyby tylko odrobinę lepiej nakreślić ten świat, gdyby dać mu odrobinę głębi. Widzę w tym duży potencjał, bo widzę, że jest to odbicie świata, który znamy, czyli fakt, że zło nie zawsze jest jasno pokazane i że czasami trzeba po prostu polegać na intuicji, ale z drugiej strony to jest książka skierowana do wieku dziewięć plus i wydaje mi się, że pod tym kątem odrobinę zbyt skomplikowana. Jeżeli chodzi oczywiście o tło, bo jeżeli chodzi o tą pierwszorzędną fabułę, o to, co jest na pierwszym planie, no to nie ma tutaj żadnych, ale to najmniejszych wątpliwości co do tego, co jest słuszne, a co nie. Generalnie, no co ja mogę powiedzieć więcej? Polecam, bo takiej książki dla młodszych, która zrywa z konwenansami, która zrywa z najstarszym motywem, podziałem na dobro i zło, no spotkać się nie jest łatwo. No i myślę, że to jest właśnie to, co pomimo pewnych usterek, pewnych wad, czyni jednak tę książkę godną uwagi, książkę, którą po prostu warto przeczytać po to, żeby dać się samemu, samej zaskoczyć. Trzymajcie się ciepło. Cześć!